Dziś z cyklu Mity i prawdy z internetu sprawdzamy, czy z masła orzechowego da się wytworzyć diament. Prawdziwy diament z masła orzechowego. Sprawdzamy. No i teraz Was zaskoczę. Da się. Da się wytworzyć z masła orzechowego diament. Udało się to na przykład naukowcom z Bawarskiego Instytutu Geologicznego, którzy pracując pod nadzorem Dana Frosta, badając strukturę, budowę skorupy ziemskiej, poddają naciskom, <laughs> miażdżą skały macierzyste, które zostały wydobyte, pozyskane na dużych głębokościach. Robią to po to, nie dla zabawy, tylko żeby dokładnie poznać budowę tych skał, jak są zbudowane i drążą ten temat aż do poziomu atomu. No więc podczas badań Dan Frost w jaki sposób, nie pytajcie mnie o to, wpadł na to, że może spróbować z masła orzechowego stworzyć diament. Poddał go więc ogromnemu ciśnieniu, 280 tysięcy razy wyższemu niż te, które występuje na powierzchni Ziemi, oczywiście w obecności wysokiej temperatury. No i tam doszło do rozszczepienia tych atomów i zaczął się tworzyć niby mały diament. Sam Dan Frost niestety nie zarobi na tych diamentach wytwarzanych z masła orzechowego, gdyż stworzenie kryształu wielkości milimetra lub dwóch średnicy zajęłoby kilka, kilkanaście tygodni pracy urządzenia, co jest w ogóle nieopłacalne i w ogóle mija się z celem. Jednak to doświadczenie daje nadzieję wszystkim tym, którzy chcą wykorzystywać diamenty w elektronice. A jak wiecie, diament jest doskonałym przewodnikiem cieplnym, czyli tam wszędzie, gdzie trzeba ciepło odciągnąć, idealny jest diament. Jeżeli dodamy podczas jego wzrastania bor, czyli uzyskamy niebieską barwę, staje się też przewodnikiem elektrycznym, więc mamy idealny materiał. A więc odpowiadając na pytanie z początku, tak, da się wytworzyć diament z masła orzechowego, ale powiedzmy sobie szczerze, węgiel jest tak częstym pierwiastkiem, że generalnie wszystko, co poddalibyśmy wysokiemu ciśnieniu, odpowiedniej temperaturze, z biegiem czasu może zmienić się w diament. Ale pytanie brzmiało, czy z masła orzechowego da się uzyskać diament. No więc da się. Jeżeli ktoś ma ochotę, niech próbuje. Dajcie mi znać, czy komuś się udało ten diament wyhodować. Jestem ciekawy. A tak na poważnie zapraszam do obserwowania i życzę Wam miłego dnia.